No hej, witajcie raki. Zaczynamy tygodniówkę od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczymy, z jakimi energie, energie dla Was się będą pokazywać na ten tydzień, który się do nas zbliża. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. A jak nie, to zostawcie i idźcie dalej. Zapraszam Was do subów, tak, polubień, komentarze też mile widziane. Krytykę też przyjmuję na klatę. <laughs> Co mnie nie zabije, niech zacznie uciekać. Tak się mówi. Dobrze, zobaczymy temat tygodnia, jaki u Was będzie. Oj, Królowa Mieczy. Tak, raki. Tutaj uczucia odchodzą na bok. Tutaj Wy podchodzicie logicznie, sp-, yy, sprawnie, precyzyjnie, z głową. I też możecie mieć do czynienia z taką też i osobą spod, y, takiej energii, tak, waga, to może być równie dobrze i wodnik, y, lub to też i wasza energia, prawda? I to jest też i komunikacja z taką osobą, lub wy będziecie się komunikować, tak? W ten sposób, y, tak, um, energię będziecie odzwierciedlać. Zobaczymy tutaj jeszcze. Tak, to jest, y, coś związane ze sprawiedliwością, tak? No, żeby osiągnąć stabilizację, widzę tutaj po jakimś zawodzie. No. I tu musicie czekać na efekty tego po stracie, po prostu za, po zawodzie jakimś miłosnym, bo tutaj doszło do jakiegoś zranienia. I tu jest y, szóstka <clears throat> mieczy odwrócona. No. To być może ktoś y, powróci skądś, być może z, z, z jakiegoś szpitala, bo tutaj mi się pokazuje jakiś szpital, jakieś leczenie, tak, jakiś wypadek być może się zdarzył. W szóstce mieczy ktoś się leczył i potem jest odwrócony rydwan, widzicie? Drogie raki, tutaj musiał stać się jakiś wypadek albo coś po takiego poważnego. Yy, no jeszcze królowa buław, tak, coś musiało się zdarzyć takiego, że yy, po prostu ta komunikacja będzie być może z tą osobą i to jest yy, równo, no i dlatego być może nie było działania w tym kierunku. Dobrze, zobaczymy, co pozytywnego do Was przyjdzie, ale wy z taką energią, y, taki temat tutaj y, tego tygodnia będzie, tak, taka energia, sama karta mi się odwróciła. Księżniczka Pentakli, trochę taka, no, być może jakaś nauka. Będziecie się czegoś uczyć, drogie raki. Może jak będziecie coś zdawać, jakiś egzamin, być może nawet i życia, tak? I tutaj jest o, Król Mieczy, z taką osobą możecie mieć do czynienia.
Ale to jest y, rycerz mieczy, przepraszam. To jest osoba y, narwana, o porywistym charakterze, tak? Która y, działa po prostu bez zastanowienia się. Y, taki opieszały ktoś. No i to jest cesarz, czyli ktoś bardzo zaborczy. I z taką, o, no proszę, i to jest dziewiątka mieczy, z tego powodu przytłoczenie i brak ruchu, brak działania. No i to jest y, król mieczy, czyli to mogą być sprawy urzędowe, prawne, finansowe, tak? Ale to jest y, też osoba taka, która chce zawalczyć o własną stabilizację, czyli zaczyna coś nowego. Dobrze, zobaczymy, co negatywnego przyniesie. Wy chcecie po prostu zacząć coś nowego, być może nowa praca, zdanie jakiegoś egzaminu, tak, jakaś nauka i wy myślicie po prostu o tym. Zobaczymy, co negatywnego przyjdzie do Was. As buław. Nie idźcie na żadne romanse. Bo widzicie, tutaj będzie zranienie. Nie, jak poznacie kogoś, a szczególnie, ach, no właśnie, król pentakli odwrócony z kimś takim nieodpowiedzialnym. Tutaj nawet może być ktoś, kto płacił y, za przyjemności, wiadomo jakie, który pieniądze roztrwaniał y, i który po prostu postępował nieodpowiedzialnie. I to jest y, królowa buław i on was ma za osobę taką być może, którą pożąda i chce ją zdobyć. I proszę, tutaj brak działania, tutaj nie było y, królowa kielichów, tak, wy do tej osoby coś czujecie. I to jest dziewiątka. Wy będziecie skupiać przede wszystkim na materializmie, tak, żeby, bo to jest może związane z dziećmi i żeby spełnić swoje marzenia, ale wy nie zatracajcie się y, w przyjemnościach. Wy musicie się odciąć od takiej osoby, takiej nieodpowiedzialnej, jak to się pokazuje w odwróconym y, królu pentakli. Widzicie? No, bo to jest osoba nieodpowiedzialna i nie umie zbudować trwałych fundamentów związku. Dlatego tutaj jest tylko pasja, to jest tylko namiętność, budowanie, nic stałego. Zobaczymy, na czym macie skupić uwagę w tym tygodniu. Od ósm, od ósmego tak, do czternastego stycznia. Na czym skupić uwagę? To może być pretekst, że on do Was przychodzi, tak, żeby z Wami coś zbudować, bo może ze względu na dzieci, na, na rodzinę, a tu okazuje się, same karty mi się odkryły. No właśnie, na króla kielichów. Księżniczka kielichów.
Ech, król kielichów to jest ryby, skorpion, tak? Lub to też jest wasza energia, a to jest wasza energia, niedojrzała energia, tak? Wy chcecie po prostu jeszcze spróbować, wy nie chcecie niczego zaczynać i wy macie może zbyt wiele opcji do wyboru. A ten król kielichów, być może on do was wychodzi z uczuciami, z jakąś poważną ofertą. I tu będzie dziewiątka yy, mieczy i dziesiątka mieczy. Tak, i cesarz. No. Równowaga. To jest stawianie granic jasnych, żeby zbudować tą stabilizację. To jest sąd. I tu zwykła kielichów, czyli to jest no, sprawy prawne. Sprawy prawne to jest wybór, być może nawet i rozwód. I tu są jakieś osoby trójkowe, tak? Siódemka kielichów to jest bujanie w obłokach, to jest działanie, żeby zbudować coś stabilnego, tak, działanie do przodu, ale tutaj jest y, oszustwo. To jest oszustwo, bo to jest osoba trójkowa. Pokazuje się. I przez to będzie po prostu porażka, bo wy y, tego czegoś nie będziecie widzieć. Widzicie, i dziesiątka buław, i dziesiątka mieczy. No. Dlaczego? Dlatego, moje drogie raczki, nie bierzcie go. Nie bierzcie go, bo on nie wiadomo, co w tym kielichu ma, tak? I co on wam zaoferuje. Przepraszam. To jest książę pucharów. Nie spojrzałam się na spód. A to jest księżniczka, czyli w, taki ma wiele do wyboru. Widzicie, on ma tutaj ten rydwan, on sobie może jechać, gdzie mu się podoba, tak? Może mieć kogo mu się pod-, kto mu się spodoba, ale wy jesteście tylko jego opcją do, wy-, do wyboru. Dobrze. Teraz zobaczymy, co odpuścić. Zobaczymy, co wy macie odpuścić. Te same karty mi wypadły aż trzy, ale weźmiemy. Musicie działać. Postawić granice. Postawić granice. I y, nie dać komuś, żeby ktoś po prostu y, waszym kosztem zbudował sobie stabilizację. Bo na to wychodzi. Tutaj jest jakiś król pentakli, tak, może to też być i y, y, osoba spod znaku byka, ale żeby tutaj była sprawiedliwość w miłości. No, nie to, żeby ktoś budował właśnie sobie y, waszym kosztem jakiś narwaniec y, stabilizacji, bo to jest tak pokazane. A wy z miłością sami do siebie będziecie budować tą stabilizację, tak i dla własnych dzieci, bo to jest energia dzieci pokazana. No i to jest y, y, kapłanka, arcy, arcykapłanka. I wy nie widzicie tej kobiety jeszcze w ukryciu. No, bo to jest król jeszcze y, buław. A. Nie dajcie po prostu swoim kosztem zbudować stabilizacji.
No, żeby ktoś, a ten król pentakli, on działa powoli. On działa krok po kroku. Może też z taką osobą będziecie mieć do czynienia, może taką osobę poznacie, tak? I wy tutaj w królowie, w królowej buław będziecie dokonywać działania w tym kierunku, być może jakieś plany, coś z początkiem, krok po kroku będziecie chcieli coś osiągnąć, tak? Tylko że tutaj w karcie musicie wyjść z postoju, bo tutaj nie ma żadnego działania. Dobrze, zobaczymy przesłanie dla Was. Jakie jest dla Was przesłanie? Drogie raki. No właśnie, wyjść, bo to jest skupianie się na finansach i ktoś może waszym kosztem i to będzie niszczyć. Widzicie te ciernie wokół tego? No, osoby też mogą trójkowe być. Yy, cztery buławy, tak. Dziesiątka pentakli, stabilizacja jest. Król buław jakiś narwany. Młoda jakaś energia, ale widzicie, tutaj jest piątka kielichów, dwójka buław, dwie drogi. Musicie wybrać, tak, bo wy zostały się zranione i później zbiór tego będzie i miłość. No, i wieża, tak, bo wy coś, wy coś zobaczycie. I później po tej wieży dopiero będzie to szczęście. To szczęście. No, no nie bardzo szczęście. Bo to jest koła fortuny, no to widzę, że, przepraszam, as pentakli tutaj, i, ale tutaj jest odwrócona szóstka mieczy. Tutaj może się stać naprawdę coś poważnego, bo szóstka kielichów to też yy, i zdrady wychodzą na wierzch. Jeszcze zobaczymy kartę, rada i wynik. Tutaj są osoby trzecie, tak, i yy, dlatego być może właśnie tutaj się takie energie pokazują, może coś jest zrobione na boku, być może, nie wiem, teraz ten styczeń u wszystkich chyba takich znaków, albo y, dzieci na lewo, albo jakieś kochanki, albo znowu coś ukryte i tak jest u dużo osób. No, wy czegoś nie widzicie, wy musicie wybrać po prostu coś. No, dwa kielichy. To jest król buław i y, król pentakli. Będziecie mieć dwie osoby do wyboru. I tu jest czwórka mieczy i wy musicie y, przede wszystkim pomyśleć o samej sobie. Tak? Bo być może ten właśnie ten ktoś będzie chciał zbudować stabilizację na waszym koszcie. Wy musicie przede wszystkim pomyśleć o sobie, o dzieciach, o rodzinie i o własnej stabilizacji.
A facet, jak mu będzie zależało, to poczeka, jeśli naprawdę będzie was wart. Bo tu jest piątka buław, tutaj jest walka wewnętrzna, wiem. I tutaj jest głupiec, czyli nowy początek, ale ten początek, w, no, raczej on nie jest pisany. Póki co. No, księżniczka mieczy. I znowu ten, nie, musicie poczekać jeszcze kartę. Taki jest wynik, no a jeszcze zobaczmy kartę rady dla was. Wy musicie po prostu przejrzeć na oczy, że ta, ta osoba nic nowego, nic dobrego do waszego życia nie wniesie. Dziewiątka kielichów. Widzicie te kielichy tutaj na dole i tu? One nie są pełne. I to trzeba zostawić i odejść. One już i zrezygnować, bo to jest siódemka pentakli, tutaj będą zbiory, tak, z przyszłości. I w ósemce kielichów to jest odpuszczenie totalne. No. Tego króla kielichów, rak, ryby, skorpion, odpuszczenie. Bo jak to zakończycie, pojawi się ktoś nowy. Widzicie? Macie tutaj. Ktoś może pojawić się nowy. Jak zakończycie jeden cykl i karta gwiazdy będzie. I stabilizacja będzie, i dzieci będą, i być może wtedy będzie wasze spełnienie marzeń, czego wam życzę. Tylko uważajcie na toksyczne energie, tak, i ktoś, kto jest po prostu narwany, jest niedojrzały emocjonalnie, to z taką osobą szczęścia mieć nie będziecie. Pozdrawiam was, drogie raczki, zapraszam was do subów, do polubień i komentarze też mile widziane. Jeśli z kimś rezonuje, proszę o komentarz. Pa.